Dobra, coś, coś wybieramy. Ultralisk zagrzebuje się, rusza. Czyli szarża, tak? Dokładnie, szarża. Tutaj więcej życia. A, wysysanie życia. I obrażenia obszarowe zwiększone, zwiększono o dwadzieścia punktów. Czyli wysysanie życia, dobrze. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Podróżujemy.
Na twój roz...
I lecimy szukać Jima. <laughs> Jak przygotowanie na Trifaxa Paxters, ale jak widać pełną parą. Cały czas, codziennie. Chcę filmy Bubutabi. No nie no, już przechodziłem, że oglądałem wszystkie filmy, robiłem wszystkie kwestie i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz bardziej chodzi o grę. Ale na YouTubie możesz sobie wyczarować też taką playlistę, po prostu jak przechodzę standardowo kampanię, albo z czasem się pojawi też Nightmare czy tą.
Aby włamać się do sieci Dominium,
<laughs> Klikał każdy dialog, no bo tak się przechodzi za pierwszym razem, bo ty tak tylko byś kliknął. A porozmawiać? Klikać to każdy potrafi. Porozmawiać jeszcze trzeba.
Mirohan, mówi książę Valerian. Słyszysz mnie?
<laughs> Skipowałeś, bo jesteś zorientowany na, wiesz, na klikanie.
Potwierdzam.
A, misja.
Urzędne namierzone.
Uuu, dwadzieścia tysięcy. Czemu on taki mały? Co jest?
Miejcie oczy otwarte.
Halo? Co się stało?
Nie forsować silników.
A nie. Po prostu wszystko inne jest dużo mniejsze chyba, tak?
Do dzieła.
Ej, dzieciaki! Nie przeciśniemy się przez...
Tutaj widzę, że skoki są takie nieprzypisane trochę. Dobra, ale reszta rzeczy już będzie przypisana. To co na skok? Gdzie ten skok? S? <laughs> Nie, V niech będzie. V jak skok.
Kurs wyznaczony. Czujniki pokazują lokalizację stacji Miry. Możemy zaczynać.
No, są małe te stateczki, ale one kiedyś też były takiej wielkości mniej więcej.
Hyperion na pozycji.
Ładnie! Krótkie skoki mogą też ułatwić ucieczkę przed niebezpieczeństwem.
Ale jakie szybko niszczy tym razem.
Niedaleko jest patrol myśliwców Miry. Nasze główne działa nie dadzą rady im wszystkim.
A tam w dół czegoś nie powinno być? A nie, bo na razie emisja jest zmniejszona.
Możemy wysłać własne myśliwce. To wyrówna szanse.
Miejcie oczy otwarte.
Wieże artyleryjskie zadają ogromne obrażenia i mają duży zasięg. Na szczęście nasze dalekosiężne działo Yamato zadaje jeszcze większe.
Bez problemu.
To robot naprawczy. Jeśli go zabierzemy, będę mógł od razu połatać Hyperiona i wysłać nowe myśliwce.
Ta, tutaj chyba nic nie skalowali, no.
Patrolują.
Jak większość osób na YouTube wolno wstawia filmy, a ty parę na dzień jeszcze masz spory zapas. No bo...
Dobra robota. Naprawmy tę bazę. Niech produkuje.
No <laughs> bo... No bo pracuję, tak?
Miejcie oczy otwarte. Pole minerałów.
Moje być albo nie być, od tego zależy, to...
Możemy tu zbierać surowce.
Zbierz minerały, to ulepszę Hyperiona.
To codziennie po trzy wrzucam.
Będzie nie do zdarcia.
Może inni nie chcą tak wrzucać tak dużo.
Czujniki pokazują, że w pobliżu są skupiska minerałów strzeżonych przez miny magnetyczne.
Ale nie widzę przeciwwskazań, żeby tyle nie wrzucali w sumie. Chyba że tak, o, tak... No nie wiem, no w sumie tak robią.
Miejcie oczy otwarte. Do dzieła. Miejcie oczy otwarte. Współrzędne namierzone. Doskonale. Czujniki pokazują, że zebraliśmy wszystkie minerały na obszarze. Silniku.
Myśliwce są dużo mniejsze, okej.
Ulepszenie gotowe. Usprawniłem, co się dało. Daj mi jeszcze minerałów, to zrobię więcej.
Czujniki wykrywają działalność kelmoriańską. Mają silną obronę.
I mają duży okręt wojenny. Zawsze możemy ich obejść.
Mogą mieć cenne zasoby lub sprzęt.
O Jezu, przypadkiem użyłem tego naprawczego.
Współrzędne namierzone.
To błąd.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony.
Ups.
Nasze systemy padły, biorę się do roboty.
trzydzieści tysięcy on ma.
Nie forsować.
Co może nie będę za nim leciał, bo znowu tego użyję. O właśnie, użył. E, łatwo.
Sprawdzam. Kurs wyznaczony.
<laughs> Nie wiem, co robię, jakby kto pytał, ale, ale wygrywam chyba.
Znowu szlag by to.
Ajajaj.
Łączność
Yamato bije cztery i pół tysiąca.
Hyperion na pozycji. Tu Horner. Lecimy. Miejcie oczy.
Mieli generator pola elektrycznego. Wynalazek przeciąża wrogie jednostki i na jakiś czas je unieruchamia.
Zainstalujmy go, główny inżynierze.
Już działa, Lovelasie. Nie ma opierdzielania się.
Dokładnie, nie ma obijania się.
Matthew, nie lubię, jak ze sobą walczymy.
Samo się nic nie zrobi.
Czy was dwoje łączy coś, o czym nie wiem?
Ma na jeden na dzień max.
Nie zachęcaj jej.
Jeden film na dzień to też nie jest mało, jak on go robi pewnie poza streamem i tak dalej, nie?
Port Gwiezdny produkuje kolejne jednostki.
Musimy go szybko wyeliminować.
Miejcie oczy otwarte.
Też kwestia, wiesz, ilość versus jakość, nie? No ja staram się, żeby jakość nie była zła.
Ruszajmy dalej.
Ale zdaję sobie sprawę, że na przykład takich wyświetleń jak w Hearthstone nie zrobię w życiu, bo
Matthew, to nie było uprzejme. Zautomatyzowane bazy są bardzo drogie.
Miejcie oczy otwarte.
nie ma tylu ludzi w Polsce, żeby oglądało StarCrafta, nie? Żeby było dziesięć, czy tam sto tysięcy wyświetleń nawet, nie? Pod filmem jednym. Czy nawet piętnaście tysięcy pod jednym filmem, to jest...
Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone.
To musi być jakiś finał co najmniej i to jeszcze z Polakiem w finale i w ogóle.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Do dzieła. Nie forsować silników.
Także w moim przypadku to ważne, żeby tych filmów było sporo na pewno, no i staramy się jakoś, jakoś trzymać, nie?
Lecimy. Miejcie oczy otwarte. Chyba zebraliśmy stąd wszystkie minerały. Potwierdzam.
Żeby było, jakbyś robił takie jak Harstem.
Do dzieła. Lecimy.
Na pewno.
Nie forsować silników.
Tak, teraz to jest bardziej archiwum Twitcha, to się zgadza.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Lecimy. Do dzieła. Współrzędne namierzone.
Ej, Hyperion został wzmocniony.
Tak, jakaś dziwnie łatwa misja.
Później mi podziękujesz.
A, to są Battle Cruisery w ogóle, teraz dopiero zauważyłem. Maruder Battle Cruiser.
Sprawdzam odbiór, odbiór.
<laughs> Zamiast Yamato w nie, to...
Lecimy.
To nie wiem, co ja tu zrobiłem.
Do dzieła.
Dobra, Erki użyjemy.
Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone. Nie forsować silników. Miejcie oczy otwarte. Potwierdzam.
Co to jest?
Do dzieła. Kurs wyznaczony. Łączność dostępna. Współrzędne namierzone. Grzejemy działa. Miejcie oczy otwarte.
<laughs> Gelul. Dokładnie. Z miłości do języka polskiego.
Forsować silników. Potwierdzam. Cała załoga do dział. Z agresją rekieterzy. Lecimy. Współrzędne namierzone.
Wygrywamy! Nie zatrzymywać się!
Do dzieła. Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Potwierdzam. Lecimy. Do dzieła. Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone. Nie forsować.
Matthew, ukradłeś mi wszystkie minerały!
Miejcie oczy otwarte.
Następnym razem jak będzie hit day hit.
Do dzieła. Lecimy.
Tymi, tymi wielkimi literami, tak?
Kurs wyznaczony.
Nie, no chyba...
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Chyba tak nie pójdziemy w to.
Nie forsować silników. Współrzędne namierzone.
Pomyślimy, ale <laughs> co to zmienia?
Dobra, jest ulepszony. Chyba więcej już z niego nie wyciśniemy.
Matthew, niech ci się nie wydaje, że ci to ułatwię.
Dzięki temu są zapisy replayów na YouTubie.
Kiedy ostatni raz coś ułatwiła?
Ostatnio czegoś szukałem, rozwaliło mnie, że piszesz hit. No jak uważam, że gra była co najmniej ponad normę, no
Myślałam, że lubisz na ostro.
Miejcie oczy otwarte.
to piszę, bo wiem, że niektórzy wolą zobaczyć głównie takie rzeczy niż wszystkie na przykład, nie?
Hyperion na pozycji. Do dzieła.
Chociaż tak naprawdę i tak selekcjonuję większość filmów.
Lecimy. Nie forsować silników.
Ponad połowę wyrzucam, a i tak jest ich sporo.
Potwierdzam.
Czemu napisałem hit?
Kurs wyznaczony.
A nie wiem, gdzieś coś kiedyś obejrzałem i tam ktoś pisał, że można coś dopisywać dodatkowego takiego właśnie <laughs> typu hit i tak dopisałem raz, potem dopisałem drugi raz.
Współrzędne namierzone. Dwie oczy otwarte.
No i faktycznie pod nimi jest więcej wyświetleń, ale to też są lepsze gry dużo, nie? Jakby to nie jest clickbait dla clickbaitu, ale tylko to faktycznie są dobre mecze, nie? Bo to hit, dokładnie.
Współrzędne namierzone. Miejcie oczy otwarte.
Dobra, użyję tego.
Lecimy. Do dzieła. Kurs wyznaczony. Potwierdzam.
To, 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 to.
Nie forsować silników. Współrzędne namierzone. Miejcie oczy otwarte. Potwierdzam.
Poddaj się, Matthew. Będę dla ciebie miła. Obiecuję.
Tego właśnie się boję.
Nie wkurzaj mnie, Matthew.
Sama się o to prosiłaś, Mira. Chciałem być miły. Nie forsować silników. Bez problemu.
<laughs> Jak to naparza jakieś miny? pięćdziesiąt tysięcy ma ta stacja.
Łączność dostępna. Hiper...
No to nawet dużo nie bije.
Czekam na potwierdzenie.
G G.
Potwierdzam. Lecimy.
No mega łatwa misja.
Do dzieła.
<laughs> Idę do spokojny chłopak, takich lubię. No też od dziecka taki spokojny. Siema Tłuszek, witam mocno. Byłem u znajomego, szukałem co puścić, bo nie było nic live'a, a nie pamiętałem jaka gierka pro była ostatnio. Dałem hit i elegancko, no i prosto. Jest hit i wiadomo. O, jest i Hyperion, dobrze. Tu nam nawet nic chyba nie dali za bardzo.
Pora skontaktować.
Go, go. Czyli teraz jak zrobię tę misję na sto procent, no, no a nic innego nie planujemy robić, to będzie już chyba Kerrigan na maksa. Już jak to się stało, że Mira zna się z Hornerem? Nie wiem. Tego nie wiem.
Co tym razem?
Jeszcze można po playlistach tchórzek szukać, to wtedy też trochę to ułatwia.
Rój podbije wszystko. Rój to ja. Twoja królowa słucha.
O.
Tak.
Daj mu! Daj mu tego Bane'a.
Platforma jest schowana. Idziemy naokoło.
Dzielni żołnierze Dominium.
Ale bydlak.
Królowa Ostrzy zaatakowała okręt. Wiecie, co macie robić.
Zginąć.
Żegnaj się z życiem.
Kerrigan chyba bardziej zależy, skoro tyle posiłków wysyła, nie?
Nasz podbój. Twoja królowa słucha.
Szek typowy człowiek tuż przed metą jakoś tak przyspiesza nagle.
Co tym razem? Rój, tak? Defekt należy do mnie. Twoja królowa słucha. Wytaczają ciężkie działa.
Kerrigan, odcięli główną przegrodę. Musisz się przebić.
Roju, broń mnie, a ja się tym zajmę. Rój odpowiada na twoje wezwanie.
Włamuje się na oddział z zaostrzonym rygorem! Powstrzymać ją!
<laughs> Co to jest w ogóle? O czym my rozmawiamy tutaj? To jest jakiś pic na wodę fotomontaż ta misja. Wygrał z nią ślub w karty, co?
Brawo walczy! Przysłać wsparcie!
Co? Aż własnego ultraliska przypadkiem rozwaliłem, <laughs> bo kliknąłem w niego. <laughs> Z atakiem. Ups. Czemu tak łatwo jest?
Wkracza ciężka artyleria. Uważaj!
To mogłem je przejąć w sumie, no.
Sługi, brońcie królowej!
O. Aha. <laughs> Jakby źle nam szło. Coś czuję, że to jeszcze mogę zepsuć. O, ultralisk w ogóle chodzi kulturalnie po przeciwnikach. <laughs>
Tak.
Bardzo przyjemnie.
Co tym razem?
Pewnie tak się czują zergowie, jak grają na protosów na ladderze.
Na stacji bezpieczeństwa blisko ciebie znajdują się akta więźniów z okrętu. Jeśli możesz, zdobądź je. Gdy uratujemy Jima, pomyślimy co dalej.
Kerrigan, w pobliżu jest wielu strażników.
Jeśli umieszczę tu wirofagi, zainfekowani przedrą się przez obronę.
Tak, bo ja potrzebuję wirofagi bardzo.
Twoja decyzja.
Nie no, ale muszę jakieś tajne akta znaleźć. Gdzie są te tajne akta? Tu widzę jakieś tajne akta.
Już czas.
Tylko pytanie, czy to są jedyne.
Nie zna... Mengsk będzie cierpieć. Rój napotkał wroga.
A, nie, nie, nie. Z poradami to...
Rój to ja.
Nie, to to łatwiej wejść może na Twitcha, wiesz? Wykrzyknik poradnik. I wtedy na Twitchu, albo w opisie pod każdym filmem na Twitchu też jest.
Mengsk będzie cierpieć.
W, opi w opisie pod każdym filmem na YouTubie są link do tych, do playlisty z tymi poradami. A, bo to Kerrigan teraz dla odmiany ma to zrobić, dobra.
Twoja królowa słucha? Nasz pod...
Te akta to były gdzieś wcześniej? Coś mogłem pominąć? Mam nadzieję, że nie, bo to by było trochę przykro. One są chyba dalej w miejscu.
Już czas. Twoja królowa
Nie wiedział, o co gra.
słucha?
No to trochę skandal.
Mengsk będzie cierpieć. Już czas. Co?
Drugie będą, jak się wraca, dobra.
Tak.
No serio, jeszcze mi coś dadzą? <laughs> No jak mało, jak mało.
To niemożliwe! Zniszczyć łącznik!
Zegarynka?
Odczepić pokład więzienny!
Co to znaczy zegarynka na S K C K? Jak ja z tym zejdę na poziom niżej, to ja się nie przycisnę, nie?
Kerrigan, nie sądziłem, że będziesz na tyle głupia, żeby się tutaj zjawiać. Teraz twoje czyny sprowadzą śmierć na tych dzielnych ludzi.
<laughs> Sama Kerrigan zjeżdża, panowie, nie, nie zjedziecie.
Co on powiedział?
Byli bohaterami.
A, dobra, spoko, spoko. Może <laughs> jak chcesz, to możesz.
Ognia, idioci!
Ale myślę, że damy radę. Nie no, jak muszę, to wstaję, spokojnie. Jak powiedziałem, że wstanę, to wstanę. Nie trzeba pięć godzin po pobudce jeszcze dzwonić. Ile ja mam tak, to tutaj gdzieś?
Tak.
Dokąd idziemy? Część statku odpadła.
Mów. Dość tego. Zniszczyć bramę.
To śmieszna misja.
Do kapsuł ewakuacyjnych, dalej! Jazda!
Naprawdę trzeba się bardzo postarać, żeby tę misję przegrać, nie?
To pokład więzienny. Tu nie ma żadnych kapsuł.
Aha, wskoczyły i nie mogą wyskoczyć te tępiciele teraz.
Rój.
Ja już padam.
Tak.
No, ja też, też będę... Znaczy, dzisiaj to na pewno zasnę sensownie, bo
Tak.
dzisiaj krótko spałem trochę.
Ruchy, ruchy! Zergi siedzą nam na tyłku!
Mów. Co?
O, są.
Puśćcie nas, bydlaki!
Dobra, no i tego szukaliśmy. Już Kerrigan będzie max level mieć.
Tak. Horner, mam twoje dane.
Przyjąłem. Dziękuję, Kerrigan.
Niezawodna jest ta misja, powiem wam. Możemy sobie bramy rozwalać bainami.
Co tym razem? Tak.
<laughs> Jeszcze więcej. Więcej.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Zagaro, niech Lewiatan ustabilizuje tę sekcję statku.
Testowałem, czekaj, czekaj.
Trzymaj się, Jim. Jestem blisko.
Plasterek? Jaki? Czego plasterek? Kaszel palacz.
Sara? Nie.
Musiałam cię uwolnić.
Coś ty zrobiła.
To, co musiałam.
Powiedz to Feniksowi. Powiedz to milionom, które wymordowałaś.
Przysięgałeś, że zabijesz królową ostrzy. Jesteś jedynym, który we mnie wierzył. Czy ciągle tak jest? Kocham cię, Jim. Nie zapominaj.
To koniec.
Doskonale, przeżyła, zaufała. <clears throat> Dał kosza. <laughs> Cześć Geralt. Dokładnie, on ma cele, on ma marzenia, on ma ambicje, to jakaś kobieta.
Masz niewybra... Królowo, emanujesz mocą.
Pięknie. Emanuje.
Obudziłaś w sobie najsilniejsze umiejętności.
Daj mnie tego lewiatana. Yy, co to jest? pięćset obrażeń. Apokalipsa, Implosion. O wow! Dowolną jednostkę po prostu niszczy? Heroic Units are immune. To chyba... To jakoś za dobrze brzmi, nie? Komory desantowe. W ogóle podoba mi się, że te dwa po angielsku, to jedna po polsku. Co wziąć, myślicie? Instant nowe umiejętności, których zabrakło. <laughs> Ksimian, siema, siema, witamy. Teraz idealna. <clears throat> Czemu opis po angielsku? No bo to jest zmodowana kampania, więc niektóre rzeczy są po angielsku, inne po polsku, bo niektóre musieli zmienić, innych nie, nie musieli zmieniać i tak dalej. Takie rzeczy. Gdzie Lewiatan? Nie no, Lewiatan możliwe, że ona ma po prostu za pazuchą. Implozję. Siemano, atomowy Gandhi. Dobra, może na początek wezmę tę implozję, brzmi ciekawie, jak komory desantowe znamy, ale one są bardzo na pewno też obiecujące. A, jeszcze...
Odmiana nosi.
O! Jeszcze to. Będziemy sobie Swarmhosty ulepszać. Siema Kalisto. Sebastian Poz Puzon. <laughs> Nie no, Rodzyn raczej do I M A nie ćwiczy, tylko pewnie do swojego pojedynku e, u Aristriego. A tutaj będzie latanie.
Wojska Terran zagradzają drogę. Eliminacja niezbędna, by kontynuować.
Myślałem, że Blizzard napisał. Nie, to i bez tego zszedł.
Wzmacnianie sekwencji nosiciela roju.
Tak trochę.
Naziemne siły Terran przeszkadzają. Użyj odmiany ścierwiel. Przewaga powietrzna. Nowa odmiana ścierwiel tworzy latającą szarańczę.
Rozpoczynam atak. Zakorzeńcie się tutaj i zniszczcie silos rakietowy.
Ścierwiele.
Jeden silos zniszczony. Ruszamy!
Jak zasuwają, nie?
Zniszczymy drugi.
Takie całkiem szybkie.
Silosy rakietowe zniszczone. Inwazja roju może trwać bez przeszkód. Przygotowanie do kolejnego testu.
Jak ścierwiel w angielskiej wersji, nie wiem.
Czerw pyłowy! Do ataku!
Aha. Mogłem trochę bliżej się chyba zakopać.
Organizm czerw ryje przez skorupę. Uciekł w nowe miejsce. Upoluj. Esencja zebrana. Wplatanie cechy w nici nosiciela roju. Odmiana ryjownik. Przekopuje się przez skorupę planety. Pojawia się w dowolnie wyznaczonym miejscu. Wylęgarnia jest atakowana. Nosiciele roju muszą się przekopać. Bronić skupiska uli. Drugie skupisko uli jest atakowane. Broń. Obrona skupiska uli powiodła się. Dominium martwe. Muszę przygotować do integracji sekwencję nosiciela roju. Wracam do jamy ewolucyjnej.
No jasne, można zrobić, zrobić głosowanko.
Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Ścierwiel czy ryjownik? Nazwy mają świetne. No, ryjownik ryje i się może teleportować. A ścierwiel, jak widzieliśmy, może wysyłać powietrzne. Offstein, mega dziękuję, prawie cztery lata łącznie. Wyszedł ścierwiel. Dziękuję bardzo, Promeko, za trzynaście miesięcy. Najlepszego również życzę. No już ponad rok nawet. Super.
Czy nie masz zwierzątek? Pies, ale tak krócej, o właśnie. Dobra, to mamy, to mamy.
Przygotuj matki szczepów.
To lecimy na Korhal.
Ruszamy.
Czy jutro też jest live? Jasne, jasne. No codziennie są live'y, Wojciech. Ja raczej... No bardzo rzadko nie mam streama. Bardzo rzadko nie mam. Kto by się spodziewał, że nic się nie zmieniło.
Rój atakuje obronę